Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę.
W ostatnich tygodniach byliśmy świadkami narastającego napięcia na linii Arasaka-Militech. Groźba konfliktu była poważna. Wielu komentatorów ostrzegało wręcz przed wybuchem kolejnej wielkiej wojny korporacyjnej. Zaostrzenie konfliktu zbiegło się z przejęciem sterów firmy przez Yorinobu Arasakę, który
Jak długo jeszcze będą ciągnęły się badania?
Musimy mieć dokładne pomiary.
Mam już tego dość.
Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę. Proszę usiąść na łóżku. Należy zareagować na podane słowo kluczowe. Szybko i bez zastanowienia. Lojalność.
Johnny.
Należy zareagować na podane słowo kluczowe.
Szybko i bez zastanowienia.
Człowieczeństwo.
Nie wiem.
Należy wejść na bieżnię. Szybko i bez zastanowienia. V.
Chcę rozmawiać z Hanako Arasaką.
Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę.
Udało się.
Wyglądasz jak wtedy, gdy zabrałem cię ze złomowiska. Wstawaj.
Takemura. Jak zwykle bezceremonialny.
Ponoć domagałeś się kogoś, kto powie ci prawdę. Trzymali cię przez kilka dni w tym karcerze? Barbarzyństwo.
Przyleciałeś mnie stąd zabrać?
Prosili mnie, żebym z tobą porozmawiał.
Co teraz zamierzasz? Nadal będziesz chronił tyłek Saburo?
Zostałem przeniesiony do Japonii. Prosto stąd lecę do Takamatsu.
Dlaczego?
Nowe czasy, nowe obowiązki, a za dużo gadania.
Widziałem, że Saburo Arasaka wrócił. W ciele Yorinobu.
Sprawiedliwości stało się zadość.
Dostałeś swoją zemstę? Czujesz się usatysfakcjonowany?
Wierzę, że Hanako Arasaka wybrała najlepsze rozwiązanie.
Wszyscy Arasakowie mogliby być postaciami z jakiejś starej, w chuj smutnej sztuki teatralnej. A Yorinobu Arasaka najbardziej.
Żałujesz go?
Próbował za wszelką cenę wyjść z cienia ojca i zabił go jego największy koszmar. Dobrze, to co masz mi do powiedzenia?
Przykro mi, ale nic dobrego. Powiem bez ogródek, operacja w niczym nie pomogła. Umrzesz, zanim nadejdzie zima.
Jak to możliwe? Przecież Arasaka dysponuje najlepszymi specjalistami.
Dlatego operacja się udała, ale nawet korporacyjni neurochirurdzy niewiele mogli zrobić. Zmiany wywołane przez biochip zaszły za daleko.
Są jebaną Arasaką. Niech wymyślą coś innego.
Musisz zaakceptować prawdę i wysłuchać, co mam do powiedzenia. Są inne możliwości.
Obiecywałeś, że Arasaka mnie naprawi, jeśli ci pomogę.
Naprawdę w to wierzyłem.
Powiedziałeś, że masz możnych przyjaciół. Gdzie oni teraz są?
Nie przyleciałem tu z pustymi rękami. Porozmawiajmy o innych możliwościach.
Hanako Arasaka obiecała, że uratuje mnie przed śmiercią.
Dlatego w jej imieniu chcę przedstawić ci alternatywę.
Czyli zostało mi kilka miesięcy życia.
Na początku będziesz czuł się nieźle. Potem choroba zaatakuje z całą gwałtownością. Ostatnie tygodnie życia spędzisz w łóżku.
Kurwa.
Nie złość się, proszę. Chcę porozmawiać o alternatywie.
O czym ty mówisz? Już raz wam zaufałem i zawiedliście.
Możesz dołączyć do programu Secure Your Soul. Hanako Arasaka wydała zgodę. Musisz opuścić ciało. Arasaka przechowa twój engram w Mikoshi do czasu, aż znajdzie sposób na przeniesienie konstruktu do nowego ciała.
A dlaczego nie mogę dostać nowego ciała od razu?
Przy obecnym stanie wiedzy to technicznie niemożliwe.
A przypadek Saburo Arasaki?
On znalazł się w ciele syna. Zgodność tkankowa ułatwiła transfer. A twój fenotyp na skutek działania chipu stał się unikatowy. Korporacja nie jest w stanie zapewnić ci odpowiedniego ciała.
Wybacz, ale to brzmi jak podstęp. Arasaka chce mnie uwięzić.
Przeceniasz swoją rolę. Dla Arasaków jesteś i zawsze byłeś nikim. Tą ofertą Hanako Arasaka hojnie płaci za twoje usługi. To wszystko. Nie ma, jak to mówicie, drugiego dna.
Nie, to nie brzmi dobrze. Jeśli się zgodzę, będą mogli ze mną zrobić dosłownie wszystko.
Będzie cię chronić umowa. Podpisz ją i będziesz żył. Jest tam napisane, że zrzekasz się prawa własności, ale bądź spokojny. Po prostu prawo nie nadąża za przemianami w świecie i engram nie ma statusu osoby.
Mam stać się rzeczą należącą do korporacji.
Podobnie jak wiele gwiazd braindance'u i wielu polityków. Nikt dotąd nie narzekał na warunki programu.
A jeśli się nie zgodzę?
Nie jesteś więźniem. Możesz zabrać swoje rzeczy i wrócić do Night City. Ja na twoim miejscu podpisałbym dokumenty, ale wybór należy do ciebie. Zastanów się dobrze.
Nie chcę umierać.
Dobry wybór. Stanowisko do wykonania engramu jest gotowe. Nie warto czekać, aż twój stan pogorszy się jeszcze bardziej.
Zobaczymy się jeszcze? Kiedyś?
Wierzę, że tak.
Do zobaczenia.
Odwiedź mnie w Takamatsu. Pokażę ci, co to znaczy dobra kuchnia.
Jak masz na imię?
Hajime.
Hajime. Co byś powiedział człowiekowi, który wszedł prosto do więzienia wroga, żeby ratować swoje życie?
Powiedziałbym mu, zapamiętaj dobrze drogę do domu.
Hej, jak tam? Ziemia z kosmosu taka ładna, jak mówią, czy to kolejne kłamstwo? Słuchaj, pamiętaj, że twoje wszczepy zostały zrobione z myślą o ziemskim przyciąganiu, więc na orbicie mogą się dziwnie zachowywać. Chcę przez to powiedzieć, żebyś nie ignorował okienek z komunikatami o awariach, okej? A jak wrócisz, znaczy, jeśli wrócisz, zrobię ci porządny przegląd ze zniżką dla stałych klientów. Trzymaj się.
Hej, Vi! Słyszałam, że jesteś teraz pescordonał, e? Gruba ryba. I co? Myślisz, że to znaczy, że się możesz tygodniami nie odzywać? Nie zapominaj, gdzie zaczynałeś swoją podróż. I z kim. Moje drzwi zawsze są dla ciebie otwarte. A w kuchni zawsze coś się gotuje. Aj te veowi.
Hej, Vi. Dawno nie gadaliśmy. Co u ciebie słychać? Ciągle siedzisz w Night City? Bo ja nie. A tak na serio, dzięki. Dzięki za wszystko. Dopiero jak wyjechałam z tego pieprzonego miasta, zrozumiałam, jak bardzo byłam tam nieszczęśliwa. Jeśli tylko masz taką możliwość, uciekaj. Uciekaj, gdzie pieprz rośnie, a jak już będziesz daleko, wypij moje zdrowie. Trzymaj się, chłopaku.
Hej, Vi! Co tam u ciebie? Na Badlandach pięknie jak zawsze, 90 stopni w cieniu. Idzie burza piaskowa, a do tego właśnie zakotowała mi się chłodnica. Słowem, żałuj, że cię nie ma. Ale tak ogólnie to jakoś nam idzie, wiesz? Dogadujemy się z Solem lepiej lub gorzej, ale się dogadujemy. Rodzina rośnie w siłę, zleceń nie brakuje, słowem żyć nie umierać. Pomyśleć, że gdyby nie ty, szlajałabym się pewnie teraz po ulicach Night City. Dzięki za to, co wtedy zrobiłeś. Serio, pogubiłam się. A ty pomogłeś mi wrócić na szlak.
Do następnego, Vi.
Słyszałem, że w Night City miała miejsce jakaś grubsza akcja, w której grałeś pierwsze skrzypce. Nie wiem, co dalej, co teraz zamierzasz, ale pamiętaj, my troszczymy się o swoich. Jesteś jednym z nas, Vi. Jesteś Aldecaldos. Pamiętaj o tym. Szerokiej drogi, Vi. I do zobaczenia.
Hej, Vi, słyszysz mnie? Ach, nagrywasz się? Zastanawiamy się, kiedy tu do nas wpadniesz w odwiedziny. Moglibyśmy zrobić grilla, pościgać się albo złożyć sąsiedzką wizytę Rafensiwom. Chcę przez to powiedzieć, no, że równy z ciebie gość, Vi. Nie wiem, co teraz robisz, gdzie cię niesie, ale pamiętaj, że masz na Badlandach przyjaciół. Trzymaj się, Vi.
Rok z tej strony chcę... Skrzynka. Może nawet lepiej. Wi, chciałabym, żebyś przekazał Johnemu wiadomość, a właściwie to dwie. Po pierwsze, że jest aroganckim skurwysynem. Po drugie, że dobrze było się z nim znów zobaczyć. Uważajcie na siebie. Oboje.
Hej, Wim, zabawna sprawa. Kurwa, znowu skrzynka. Czy ty w ogóle kiedyś odbierasz? Serio, łatwiej się dodzwonić na linię obsługi klienta Datatermu niż do ciebie. Co to ja... Aha, wiesz, że zadzwonił do mnie agent Askrak z pytaniem, czy nie pojechałbym z nimi w trasę koncertową? W pierwszym odruchu powiedziałem mu, żeby spierdalał, ale tak sobie myślę, że to mogłoby być nawet fajne. Więc kto wie? No tak, chciałem sobie poplotkować. Odzwoń, jak będziesz mógł. Pa.
Hej, Vi, jest sprawa. Chłopaki z piątego okręgu zarekwirowali magazyn pełen nielegalnej broni. Obrzyny, paralizatory, granaty z gazem musztardowym. Poszedł nakaz z góry, żeby to wszystko zniszczyć, ale pomyślałem sobie, że może znajdziesz dla tego sprzętu użytek. W dobrej sprawie. Widziałem, na co cię stać. Co zrobiłeś dla mnie i dla Randiego. To miasto potrzebuje takich ludzi jak ty. I powinni być uzbrojeni po zęby. Dzięki, Vi. Wielkie dzięki i do usłyszenia.
Perales z tej strony. Vi, upewnij się, że odsłuchasz tę wiadomość w pokoju, który nie ma uszu. Elizabeth, moja żona. Ona jest częścią spisku. Mówi mi, że mam o siebie dbać. Podsuwa jakieś pigułki, mówi, że to witaminy. Dałem je do analizy laboratoryjnej i niby wszystko w porządku, ale skąd mogę mieć pewność, że ktoś nie podmienił wyników? Zadzwoń, jak tylko będziesz mógł. Aha, i skasuj tę wiadomość po odsłuchaniu.
Hej, Vi. Połączenia orbitowe są drogie jak cholera, więc przejdę od razu do rzeczy. Byłam ciekawa, co u ciebie, więc postawiłam szybko tarota i... Ojej. Błazen, księżyc, kapłanka... To nie są dobre karty. Patrz swoim nowym kumplom na ręce, Vi. Dobrze ci radzę.